W trójce silny skład, chociaż dwuosobowy zespół Black Radio. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mam taką prośbę czysto techniczną, jakbyście mogli przedstawić się, to już dla kolegów, żeby było prościej, imię, nazwisko i co robicie w zespole.
Dawid Wajszczyk, wokal, gitara.
Piotrek Kłos, gitara i klawisze również.
Troszkę mieliście przerwy między jedną a drugą płytą.
To prawda, ale to nie był czas przeziewany, tylko przerobiony w garażu.
To znaczy?
Po pierwszej płycie bardzo dużo koncertowaliśmy. Wydaliśmy ją jeszcze jako ludzie, z tego co pamiętam, niepełnoletni, także dopiero zdobywaliśmy pierwsze doświadczenia na scenie i ten album w bardzo wiele fajnych miejsc nas zabrał. Mieliśmy okazję zagrać dużo tras klubowych na dużych scenach Jarocina, Woodstocka, Slot Art Festiwalu i też poznać się z bardzo różnorodną publicznością, bo część tych koncertów to były wydarzenia, gdzie ludzie przychodzili stricte na nas, a część, no to wiadomo, jak to jest na festiwalu, nie? Więc te wszystkie doświadczenia po paru latach ogrywania płyty Gasoline Planet zabraliśmy z powrotem ze sobą do garażu i wyciągnęliśmy wnioski i zabraliśmy się do następnego etapu po prostu pracy nad brzmieniem, nad zespołem, nad muzyką.
Prawda, że ta płyta już jest zupełnie inną płytą, płytą zdecydowanie dojrzalszą, ale macie coś, co mnie ujęło właściwie od pierwszych dźwięków, bo jesteście zespołem, który niezwykłą wagę przywiązuje do melodyjności kompozycji.
Prawda. Dziękuję, że to zauważyłeś, bo to właśnie to jest zawsze nasza taka główna w zasadzie rzecz, na którą zwracamy bardzo uwagę, czy melodia jest zapamiętywalna. Nawet w pewnym momencie wycofałem się z tego, wiesz, dzisiaj masz wiele pomocy naukowych pod tytułem rekordery, jakiś dyktafon w telefonie, wiesz, możesz sobie w każdej chwili idąc ulicą nagrać pomysł, który ci przyjdzie do głowy, ale Paul McCartney podpowiedział fajną rzecz. Mówi, piosenki Beatlesów są zapamiętywalne, bo my tego nie mieliśmy. Dlatego trzeba było pisać tak, żeby to pamiętać, nie? I dlatego w pewnym momencie też przestaliśmy w ogóle nagrywać pomysły. I jeżeli utwór, wiesz, utrzyma ci się w głowie przez tydzień, to znaczy, że można zasiąść nad aranżacją i nad pracą, nie?
To też jest ważne z tego powodu, że my jesteśmy zespołem, który przede wszystkim skupia się na tym, żeby grać live. To jest dla nas najważniejsze, to jest część naszego DNA. W związku z czym te melodie to jest taka najbardziej nośna rzecz, jeżeli chodzi o kontakt z publicznością, bo zawsze miło, jeżeli mamy coś zapamiętywalnego i ludzie są w stanie powtórzyć taką melodię. My często nawet na koncertach troszkę przearanżowujemy sobie utwory w trakcie, robimy troszkę inaczej, żeby za każdym razem to było unikatowe, ale też właśnie, żeby zapewnić publiczności możliwość do śpiewania również z nami. Myślę, że to jest taki moment, w którym tworzy się między nami taka fajna synergia, no i my zawsze tego szukamy.
Tak, no z jednej strony właśnie melodia jest tym czymś, co jako pierwsze zapada w serce. Jeżeli zakochasz się w melodii, no to jest szansa, że słuchacz wkręci się w tekst, zacznie zupełnie następne warstwy utworu sobie tam analizować i melodia jest zawsze tym pierwszym czynnikiem, ale też druga sprawa jest taka, że my wszyscy jesteśmy wychowani na muzyce, w której melodie są, więc może to też z tego wynika, że po prostu...
Śląsk, Mazowsze.
<laughs> Tak, Śląsk, Mazowsze, Beatlesi, David Bowie.
Ja rzadko mówię o osobach, które są po drugiej stronie, których nie widać, natomiast my dość często słuchamy razem muzyki, którą przynoszą nasi goście. No i tu jeden z naszych kolegów, słuchając początków płyty waszej, stwierdził, że no, chyba w tym czarnym radiu to słuchali Black Keys również.
Czy Black Keys? Wiesz co, no, jechaliśmy dzisiaj autem do ciebie i słuchaliśmy solowej kariery Dana Auerbacha i tak się zastanawialiśmy, czy gdyby na przykład grał Fugi na przesterze, to byłby Powerbach, a na razie to jest po prostu godzinna sonata Auerbach, nie?
W związku z tym powiedzcie troszkę więcej o samym nagrywaniu płyty, no bo sami powiedzieliście, że ten pierwszy album to był album właściwie młodzieńczy bardzo. No minęło parę lat, już dojrzeliście. Ja miałem takie wrażenie, że kiedy słuchałem utworu, który był to troszkę pomiędzy dość niedawno, czyli utwór Ona, że troszkę was nawet momentami chyba ciągnie do bluesa.
No zdecydowanie tak, natomiast ja bym tutaj... My mieliśmy nawet takie pytanie na odsłuchu naszego winyla, zorganizowaliśmy sobie taki odsłuch jeszcze przedpremierowy i tam właśnie ludzie się pytali, jaki my gatunek muzyki gramy. Ja bym tego tak nie klasyfikował, z tego przede wszystkim względu, że każdy z nas, a jest nas pięciu, mamy wiadomo jakiś wspólny mianownik muzyczny, ale każdy coś do tego zespołu wnosi od siebie, każdy ma jakieś swoje prywatne inspiracje i myślę, że ta taka fuzja daje nam dopiero ten efekt, który można usłyszeć na płycie. A jeżeli chodzi o samo nagrywanie tej płyty, o to jak do tego w ogóle doszło, to tak jak już Dawid wspominał, no my musieliśmy naprawdę dużo czasu spędzić ze sobą razem, żeby wypracować po prostu zgranie w zespole. No i zdecydowaliśmy się też po rozmowach z producentem Michałem Wasylem, z którym tą płytę nagrywaliśmy w Poznaniu, w Okolica Studio, że będziemy ten materiał rejestrować na tak zwaną setkę. Czyli będziemy, no można powiedzieć, symulować warunki koncertowe. Będziemy stali w jednym pomieszczeniu, wszystkie wzmacniacze, bębny, wszystko naraz. I po prostu chcieliśmy w ten sposób przemycić tą taką energię z grania live do tych utworów, które zarejestrowaliśmy.
Tak, to jest trudniejsza metoda zarówno dla zespołu, jak i dla realizatora. Jest dużo więcej wyzwań, ale opłaca się, bo wtedy masz tą chemię, którą też czuć pomiędzy muzykami podczas występów live. A wracając jeszcze do pytania o bluesa, no to nie da się pominąć korzeni bluesowych, muzyki rozrywkowej, grając muzykę rozrywkową, no bo to Wiesz, my sięgnęliśmy w pewnym momencie do ludzi takich jak Son House, Robert Johnson, w ogóle Delta Blues. Nawet podczas pandemii nagraliśmy taki cover akustyczny właśnie John the Revelator, nie? Albo Willie Dixona utwór też można znaleźć na naszym YouTubie w naszym wykonaniu, więc ta lekcja z korzeni została odrobiona, no bo ja często powtarzam, że wszystkie piosenki, które dzisiaj słyszymy w taksówce, są na bluesie. Bez tego, no to tak jakbyśmy zabrali pierwszy klocek spod jęgi, wszystko idzie boom, nie? Więc absolutnie to jest naturalne i tego bluesa też uczymy się rozumieć z wiekiem.
No jest to muzyka, która gdzieś tam każdemu powoduje bicie serca troszkę inne. No i jak sam powiedziałeś, to cała muzyka rozrywkowa, cały rock and roll się wziął właściwie z bluesa, z rytm bluesa i tak dalej. Wy działacie na tej płycie dwutorowo, bo jest jednak i angielski, jest i polski. No i nie da się ukryć, że właściwie w każdym języku brzmicie dobrze, chociaż mi brakuje tych polskich utworów, chociażby dlatego, że one dają wam większą siłę dotarcia do odbiorcy tu naszego krajowego. Jakby sama sprawa to, że trafiliście na listę przebojów Trójki i to całkiem nieźle zaraz po propozycjach, więc mam nadzieję, że będzie jeszcze wyżej. Zresztą sami o tym dowiecie się pewnie już za moment. Jaka była reakcja, kiedy dowiedzieliście się, że trafiliście do pierwszej dwudziestki?
Wiesz co, Trójka jest takim radiem, którego... To jest radio, które pamiętam jeszcze jako dzieciak. W ogóle to, co się teraz dzieje wokół tej płyty i wokół tego, że jakieś tam zbieramy może pierwsze efekty naszej pracy, ja trochę jeszcze podchodzę do tego z niedowierzaniem. W sensie, wiesz, sam proces wydawniczy po zarejestrowaniu albumu i po podpisaniu umowy fonograficznej trwał 11 miesięcy. Od listopada tamtego roku wydaliśmy 7 klipów, więc to był maraton, to była ciągła praca, produkcja, organizacja, praca fizyczna też i po prostu projekty robione na suwak, bardzo ciężka praca dużego teamu, nie? I tak na dobrą sprawę to 2 tygodnie po premierze tego albumu do końca, do mnie osobiście to jeszcze nie dociera, nie? Że to już się stało. I tak samo być na liście przebojów radia, którego na przykład pierwszy raz w życiu usłyszałem zespół Dead Weather na antenie radia, programu Trzeciego Polskiego Radia, to jest jeszcze takie trochę nierealne, wiesz. To jest jeszcze wszystko, czuję się troszkę tak onirycznie z tym na razie, wiesz. Traktuję to z pokorą i lekkim niedowierzaniem.
No my się oczywiście bardzo cieszymy z każdej listy, na którą trafiamy i zwłaszcza z takich, które są no, w legendarnych polskich rozgłośniach. Bardzo to doceniamy i też z tego miejsca chcemy podziękować wszystkim ludziom, którzy oczywiście oddali na nas głosy na tej liście i na każdej innej. Natomiast tak jak Dawid mówi, byliśmy naprawdę w takim, jesteśmy dalej w takim amoku. Po prostu to był taki maraton, ciągła praca przeplatana też koncertami, pracą nad teledyskami, całą pracą marketingową, wydawniczą i tak dalej.
Więc naprawdę jeszcze z tego nie wyszliśmy. Teraz też robimy takie małe tournée, jeździmy w różne miejsca, właśnie też się spotykamy, opowiadamy o tej płycie, co jest oczywiście super. Natomiast troszkę jeszcze nie ma takiego czasu, żeby usiąść i jakby mieć pewną refleksję. Myślę, że jeszcze chwilkę musimy zaczekać. Chociaż zaraz zaczyna się trasa koncertowa, więc nie wiem, czy będzie na to czas.
Nie będzie czasu, możemy tylko powiedzieć, że release party się jeszcze nie odbyło.
No dobrze, w takim razie skąd ta dwoistość językowa?
Wszystko się zaczęło od utworu Planety, który przygotowaliśmy na festiwal In Memoriam imienia Grzegorza Ciechowskiego w Tczewie. Chcieliśmy bardzo wystąpić w tym konkursie, bo byliśmy też na takim etapie, że lubiliśmy zgłaszać się na przeglądy, na festiwale, na konkursy zespołów i sprawdzać się po prostu i stawiać sobie jakieś takie wyzwania. Ja wiem, że może taka rywalizacja nie jest do końca zawsze, w muzyce to nie jest kto pierwszy dobiegł, prawda, jak w sporcie, tylko to jest bardzo wiele czynników subiektywnych też i wiadomo, jeden woli takie brzmienie, drugi woli inne, jeden stawia na power metal, a drugi na melodię, nie? Więc to trochę nie ma tego jak mierzyć. Ale wracając do festiwalu Grzegorza Ciechowskiego, tam jako zespół konkursowy musisz wykonać jakiś utwór z twórczości mistrza Ciechowskiego. W związku z czym bardzo chcieliśmy pokazać swój sound, bo nie mieliśmy możliwości zagrania swoich piosenek, więc żeby pokazać po prostu ludziom, czym jest Black Radio i kto po prostu stoi przed nimi na scenie, wymyśliliśmy taką formułę, że weźmiemy tekst i napiszemy nową muzykę. Mieliśmy takie odczucia co do tego, wiesz, mieszane, dlatego że na festiwalu Grzegorza Ciechowskiego siedzą fani Grzegorza Ciechowskiego i po prostu dla kogoś to mogłoby być nawet jakiegoś rodzaju profanacja, prawda?
No, Grzegorz też pisał, komponował utwory.
No dokładnie, nie tylko był wielkim poetą, ale równie wielkim kompozytorem. Natomiast tutaj pozwoliliśmy sobie na taki zabieg i naprawdę to, jak została przyjęta to nasze ryzykanctwo, opłaciło się. Opłaciło się, bo publiczność przede wszystkim w amfiteatrze bardzo dobrze nas przyjęła. Otrzymaliśmy Grand Prix, no i posypały się tam różne dobre słowa na temat tego naszego pomysłu, który zaproponowaliśmy. I potem podczas supportów przed zespołami takimi jak Koma albo Lux Torpeda, gdzie też to są zespoły, które grają po polsku, więc to jest też taka publiczność, która jest nastawiona na odbiór polskiego słowa. Testowaliśmy trochę tę piosenkę. To była jedyna wtedy piosenka po polsku w naszym tym secie 30-minutowym supportowym. I bardzo wielu ludzi przychodziło do nas później, mówiąc, że po prostu ten utwór zostanie z nimi, że zapadł im gdzieś tam w serce. Więc nie można było już tak po prostu przejść nad tym obojętnie.
I potem zacząłem pisać teksty po polsku, co się stało w wyniku też bardzo różnych zdarzeń. Przede wszystkim Tolica mnie podszedł psychologią odwróconą. Natomiast te pierwsze kroki właśnie postawiłem tutaj jako tekściarz troszeczkę na śladach mistrza i myślę, że dobrze, bo mogliśmy, zanim pogniotłem te swoje 2000 kartek, które należy pognieść, żeby po prostu coś sensownego stworzyć, mogliśmy już ze słuchaczami polskimi komunikować się w ojczystym języku dzięki pracy Grzegorza Ciechowskiego.
Czyli co, ta płyta częściowo była nagrana przed festiwalem, częściowo po festiwalu?
To znaczy, tak naprawdę można powiedzieć, że składają się na tą płytę dwie sesje nagraniowe i ta główna trwała no niby 14 dni, tak naprawdę 10, bo Michał Wasyl kazał nam też odpoczywać.
10 z przerwą jeszcze jedną.
10 z przerwą, tak? Kazał nam odpoczywać, żebyśmy za dużo nie grali, żebyśmy do tego studia wracali głodni po prostu wrażeń i tego, żeby jak najlepiej te utwory przekazać, opowiedzieć jakąś historię. To było tak naprawdę tak, że tutaj nawet na płytce jest to zaznaczone, te dwa ostatnie numerki są w innym kolorze i to właśnie świadczy o tym, że zostały one zarejestrowane w trochę inny sposób, czyli nagrane trackami, nie na 100. Z takich powodów, myślę, że głównie logistycznych tak naprawdę, bo
To znaczy logistyka byłaby do przeskoczenia. W każdym razie odpowiadając na pytanie o planety. Dopóki nie weszliśmy do studia, to ten utwór był tylko w secie koncertowym. Po prostu wykonywaliśmy go live. Znalazł się na płycie, ponieważ on z tą płytą po prostu się nam spoił dobrze. I teraz to wszystko, co widzisz na biało na playliście płyty, to jest ta jedna sesja 9-dniowa, gdzie nagraliśmy to na setę, a te dwa utwory, które przyszły do nas później i one mi powiedziały, że one są z tej płyty, bo można byłoby oczywiście po biznesowemu, po gospodarsku i tam patrząc jakoś tak marketingowo czy finansowo, to zostawić już na następny album, bo i tak dalej, ale te utwory były z tej płyty. W związku z czym, żeby jeszcze zdążyć, żeby one na tej płycie się mogły znaleźć, pojechaliśmy na szybką sesję, to były chyba 2 czy 3 dni, bam, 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 nagraliśmy to śladami po prostu i Michał Wasyl za chwilę już to miksował. No i udało się to zarejestrować tak, że mimo, że to nie była setka, tak jak poprzednie rzeczy, to my zanim przyjechaliśmy do studia, graliśmy to razem, więc tak naprawdę można było wydobyć trochę to brzmienie i tą energię wynikającą właśnie z tego, że gramy wspólnie. No na przykład Płaski jak nagrywał bębny, no to ja w reżyserce grałem mu do ucha gitarę, żeby miał to poczucie, że jest ze mną, tak samo jakby był na setce. No i to też umożliwił Wasyl, bo zrobił wszystko, żebyśmy się po prostu czuli dobrze i żeby ta energia, na której uchwyceniu najbardziej mu zależało, żeby ona nie uleciała po prostu przez to, że nie gramy na setę tym razem. To była taka w sumie półsetka, można powiedzieć. No.
Nie boicie się konkursów, nie boicie się konkursów telewizyjnych również. To troszkę tak jak wchodzenie w ciemny świat, w którym nie wiadomo, co się wydarzy. No bo w tych konkursach najczęściej są to artyści z zupełnie innej półki, a wy nagle jako zespół rockowy, zespół brzmiący już naprawdę zawodowo, musicie się odnaleźć w takiej troszkę, w takim kalejdoskopie przedziwnym, w którym wszystko się zmienia każdego dnia. Jak się czujecie jako ludzie, którzy mają pełną świadomość tego, co robią, mają świadomość tego, jak grają, mają poczucie własnej wartości, a z drugiej strony musicie się ścigać z czymś, co nie jest wam po drodze?
Rozumiem, o co pytasz, ale wiesz, świat jest ciemny i przedziwny. Jest kalejdoskopem i tutaj nie ma co udawać, nie? W sensie tak samo jak nauka śpiewu bardzo mi to uświadomiła i w ogóle obcowanie z muzyką, że to jest wszystko odzwierciedleniem pewnej większej całości. I tak samo widać to, kiedy bierzesz udział w programie typu Talent Show, który czasami nosi znamiona groteski. Jak widać to, kiedy stoisz w tramwaju, też znajdujesz się w bardzo rozmaitym miksie osobowości. Każdy ma swoje problemy, każdy ma swoje siły, każdy ma coś ciekawego i każdy ma coś, co chciałby ukryć. Nosimy maski, wiesz, lubię, gdy kłamiesz. Ale tak odpowiadając bardziej wprost, to generalnie ja się w takim cyrku czuję fajnie. Obiad był ciepły, byliśmy zaopiekowani, fajnie się gadało z jurorami, dużo nas nauczyli, też nie żałowali nam siebie i swojego czasu poza anteną, to nie było, mówię tutaj o Must Be The Music, Adam Sztaba, Piotr Rogucki, bardzo fajne relacje z nami nawiązali. Do Kory troszkę nie mieliśmy śmiałości wtedy, bo ona, wiesz, jaka była Kora, otoczona taką aurą trochę magiczną i gdzieś tam tylko tyle się widzieliśmy, co na faktycznych nagraniach.
Kora, myślę, że docierała do tych ludzi, do których bardzo chciała dotrzeć. Akurat byliście w marnym okresie Kory, także to być może z tego to wynikało.
To znaczy ona mnie onieśmielała. Ona mnie onieśmielała, mówiła kocham, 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 że super, że fajnie, wiesz, ale ona mnie osobiście ona onieśmielała i Tak.
A mówiła o ciebie aniołku? No proszę, to jednak nie było źle.
Ale wiesz, ale nie przejmuję się, bo kiedyś czytałem właśnie wypowiedź Muńka Staszczyka, jak jego Kora onieśmielała, a tak naprawdę, wiesz, można powiedzieć, że to są koledzy po fachu i równolatkowie z jednego pokolenia. No to ja też miałem prawo być onieśmielony wobec tego.
No, może ja troszkę nawiążę do tego, co mówiliśmy wcześniej, jeżeli chodzi o właśnie to zderzenie z całym światem, z tym wszystkim, co jest dookoła, wszystkimi innymi zespołami, których przecież jest tak dużo. Gdzieś czytałem statystykę, że dziennie chociażby na Spotify jest wrzucane chyba 100 tysięcy utworów. Także słuchacz naprawdę ma w czym wybierać. Natomiast My przede wszystkim skupiamy się na tym, żeby nasz, mówiąc tutaj w takim ujęciu biznesowym, produkt był jak najwyższej jakości. Zależy nam na tym, żeby dostarczać muzykę bez żadnych zniekształceń, w sposób szczery, prosto z serca i na tym nam najbardziej zależy. I myślę, że tak bardzo się w tym zatraciliśmy, że nie zwracamy już tak uwagi jak kiedyś na to, co się dzieje dookoła. Właśnie mówię o tych innych zespołach, innych wykonawcach. To słuchacz wybierze, co jest dobre, co jest dla niego odpowiednie, co mu się podoba. I my musimy tą właśnie szczerością i naszą pracą sobie na to zasłużyć po prostu. Więc skupiamy się przede wszystkim na tym, żeby być dobrymi rzemieślnikami, ale też oczywiście artystami, którzy przekazują jakąś wyższą wartość.
A propos tych zniekształceń, to takim największym zagrożeniem, bo można nagrać płytę na laptopa, naprawdę. Jak ktoś nie ma kasy, płyta Nirwany za $500 i kompozycje się bronią, nie? Natomiast takim największym zniekształceniem, które stanowi realne zagrożenie dla tej strony artystycznej, bo jest music business i jak biznes to tam niewiele o nim wiemy, ale music to jest tutaj nasze zainteresowanie. To takim największym zniekształceniem może być to, że człowiek świadomy tego, jakie panują trendy dzisiaj. Jedziesz taksówką, słyszysz, co jest grane. Jedziesz autobusem, słyszysz, co jest grane. Jesteś w centrum handlowym, słyszysz, co jest grane i co dzisiaj gdzieś tam się przyjmuje. I takim największym zniekształceniem dla cudzej sztuki według mnie może być to, że zamiast otworzyć siebie i powiedzieć, co ja mam do powiedzenia, zaczynamy ubierać się w ten szablon, który tutaj jakaś presja społeczna, presja otoczenia na nas wywiera, dlatego że wiadomo, i to przepraszam, taka jest prawda, moim zdaniem każdy artysta pragnie sukcesu. Może ktoś być na etapie wyparcia tego, ale no nie gramy tylko dla siebie. Gdybyśmy chcieli grać tylko dla siebie, to byśmy siedzieli na salce, nie przyjechalibyśmy do Trójki opowiedzieć o naszej muzyce i nie gralibyśmy koncertów dla ludzi, z którymi się uwielbiamy spotykać. Więc żeby unikać tych zniekształceń, też trzeba czasami wiedzieć, co jest moim głosem, a co jest gdzieś tam tym takim warunkowym poczuciem własnej wartości, społecznym dowodem słuszności, napierającymi różnymi trendami i też, żeby nie być po prostu taką trzciną na wietrze w tym wszystkim.
Jesteście z Łodzi, gracie w Łodzi, w mieście, które się mocno zmienia. Mówi się o tym, że jak ktoś ma inwestować w tej chwili w nieruchomości, to najlepiej w Łodzi, bo są najtańsze, a za chwilę będą najdroższe. Ale też tam mnóstwo artystów inwestuje w siebie. Tych zespołów, które grają w Łodzi, jest naprawdę dużo. Jak się odnajdujecie na tamtym rynku wśród kolegów grających?
Skała o tym ładnie mówi.
<laughs> To prawda, w Łodzi jest bardzo wiele zespołów, też wykonawców solowych, bardzo ciekawych i serdecznie zapraszamy na wszystkie festiwale, bo też w tym roku mieliśmy chociażby 600-lecie, które było świetną okazją, żeby posłuchać także tych domowych artystów.
Takich jak Franz Ferdinand na przykład.
Mówię też. <laughs> No oczywiście impreza była dużego kalibru, więc był i Franz Ferdinand, był to Model i jeszcze inni światowego formatu artyści. Natomiast była też scena, na której dano się wykazać artystom z Łodzi. No i faktycznie tych zespołów było całkiem sporo. Myślę, że poziom wykonawczy no, stał na poziomie, tak. Był dobry, był bardzo dobry. Frekwencja na tych koncertach, myślę, że to potwierdzała. No i właśnie w Łodzi odbywa się tych festiwali jeszcze więcej, bo mamy też Sound Edit, mamy Great September, na którym ostatnio mieliśmy przyjemność wystąpić, ale też właśnie w ramach którego odbył się odsłuch naszego winyla na wspaniałym, wspaniałym gramofonie w Mediatece, bardzo fajnym miejscu, polecamy odwiedzić. Także myślę, że w Łodzi się dzieje dobrze pod tym względem i to jest takie też miasto z historią, bo mamy przecież takie zespoły jak Koma, jak Normalsi, z którymi się tam, niektórymi członkami się znamy i to są też tacy nasi starsi koledzy, mentorzy troszkę, z którymi zdarza nam się rozmawiać, więc my się tam czujemy bardzo dobrze.
No, macie też artystów z doktoratami, jak Karol Stolarek choćby z Młodej Polaski czy z Bruno Schulza kiedyś.
To prawda i jeśli chodzi o łódzką scenę, to jest taki zespół, który nie jest moim jednym z najlepszych polskich zespołów, czy moim ulubionym polskim zespołem. On jest jednym z moich ulubionych zespołów w ogóle globalnie. To jest zespół Elstadt. I w ogóle chodziłem na ich koncerty, jak jeszcze byłem takim małym kajtkiem 11-letnim i zawsze jak sobie włączam ich płytę LP, to zadowolony jestem, że z tego samego miasta pochodzimy. Jakoś tak rozumiesz, o co mi chodzi.
<laughs> Patriotyzm lokalny, po trosze.
Wtedy mi się włącza, nie? Przy takiej płycie jest.
To na koniec jeszcze powiedzcie o tych koncertach, które już za chwilę. Sądząc po tym, że bardzo dbacie o wizerunek, dbacie o to, co się dzieje wokół promocyjnie waszej płyty, no to pewnie koncerty też nie będą od takie zwykłe.
Absolutnie nie. Słuchajcie, będzie festiwal Alter Lego. To jest taka formuła, którą wymyśliliśmy. Jeździmy dużo po Polsce, poznajemy bardzo dużo różnych projektów muzycznych z różnych gatunków i tak dalej i znamy wielu wartościowych, fajnych twórców z różnych miast. W związku z czym teraz postanowiliśmy zrobić taką sztamę czteromiastową i festiwal Alter Lego polega na tym, że jedziemy 4 miasta w 4 zespoły. Nie ma supportów, tylko to jest 4 snajperów. Jest Francis Tuan z Wrocławia, zespół Cinnamon z Krakowa, zespół Pozory, wasz warszawski oraz Black Radio z Łodzi. I jedziemy te 4 miasta. Każdy gospodarz jest odpowiedzialny za swój koncert i wszystko się odbywa, jak na razie przynajmniej, w atmosferze takiej fajnej współpracy i zrozumienia wzajemnego.
Także bardzo jestem zadowolony, że wreszcie taki pomysł udało się zrealizować, bo raperzy sobie przybijają piątki, a rockmeni wiecznie sobie nawzajem kable podrzynają. Wiesz, to jest bez sensu, nie? Ale trochę tak jest. Dodatkowo będzie jeszcze showcase naszej wytwórni w Poznaniu, w klubie Locum 25 listopada i tam z tego, co się dowiedziałem, to chyba nawet headline'ujemy tę imprezę. A o datach nadchodzących wydarzeń, kiedy będziemy w waszym mieście albo kiedy będziemy bardzo niedaleko waszego miasta, cały czas informujemy na Facebooku, na Instagramie i o tych wydarzeniach mówimy dużo. I to będą imprezy, gdzie nie tylko zespół Black Radio, ale też bardzo dużo muzyki wartościowej, nie towarzyszącej, ale równorzędnej.
No i też innej, bo to jest eklektyczne towarzystwo, także zapraszamy. Myślę, że każdy naprawdę znajdzie tam coś dla siebie.